Cześć, siemanko, z tej strony Litwin, witam was wszystkich bardzo gorąco. E, witam w kolejnym odcinku z G T A Online. Tym razem e, G T A Online Multiplayer, jak to nazwa wskazuje, gramy sami, e, bo postanowiłem wam pokazać, jak kupuję pewne rzeczy. Wydamy dzisiaj gruby hajs, e, a więc zacznijmy. Zacznijmy od Dynasty osiem. To chyba tu będzie można zakupić. Poczekajcie, to jest zachodni Lombak. My mamy biuro w zachodnim Maze Banku i proszę bardzo. Oto na co zasługuje twoja kolekcja. Olbrzymi i hiperbezpieczny magazyn z kontrolą wilgoci, który pomieści do sześćdziesięciu pojazdów w twoim prężącym się drapaczu dziur chmur, znaczy się. Kupujemy. Zobaczmy, to jest tak. Pierwsza cena to jest milion sto pięćdziesiąt tysięcy. I co najśmieszniejsze, ta cena to jest, dotyczy tylko garażu na dwadzieścia samochodów. Myślę, że później będziemy mogli mm, powiększyć tą ilość, dokupić te poziomy. Zobaczymy, czy teraz kupimy jeden poziom, czy dwa, trzy. Na pewno bez sensu sześćdziesięciu samochodów raczej mieć nie będę. Chociaż kto wie. Yy, środek. Hmm. Taki surowy beton. Mi się wydaje, że ten jest najładniejszy. Oświetlenie. Oświetlenie takie chyba mi się podoba, chociaż to jest fajne. Dobra, zostawmy to. I logo. Logo. Myślę, że to jest spoko. Ok, tak by wyglądało nasze pierwsze em, piętro. Idziemy na drugie. Dodaj drugi poziom. Drugi poziom dodamy sobie. E, taki sam, czy nie? Czy może inny? Może teraz zostawimy sobie mm, taki beton surowy. Dobra. Oświetlenie zrobimy sobie tym razem takie za sto pięćdziesiąt tysięcy. No i zróbmy to, <coughs> przepraszam was bardzo, taką samą czcionkę, czyli już nasz em, warsztat kosztuje dwa miliony sześćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Więc kupa pieniędzy idzie, naprawdę. Podarujemy sobie na razie trzeci poziom warsztatu. Od razu y, trzeci poziom garażu, przepraszam. Warsztat dodajemy. Niestety to kosztuje dziewięćset tysięcy, ale na pewno się przyda. Nie będziemy musieli jeździć em, do, do West Coast, y, no Los Santos, West Coast, wiecie, to, to, tam, o to, o to, o to mi chodzi. Dokładnie wiecie, o co mi chodzi. Wybierzmy podłogę w warsztacie. No może nie taka, to chociaż tamta była fajna. Ta jest spoko. Ta jest spoko. Ta może być. Dobra. cztery miliony dwanaście tysięcy. Prawie całe moje pieniądze pójdą na właśnie ten parking. No ale cóż, jedziemy. Kup za cztery miliony. Trwa zakup. Miłej pracy w, odnowio- w odnowionym biurze. Okej, a więc to mamy zakupione. Zaraz wam wszystko pokażę. Ale jeszcze, żeby nie było tylko mm, zakupiony w tym odcinku ym, ten garaż, to trzeba wypełnić czymś ten garaż, nie uważacie?
I może jakiś nowy samochód, bo te dwa, te dwa czy ten też? Ten chyba też jest nowy. I nie wiem, czy nawet nie ten. Ale te dwa są dodane. To jest, myślę, że coś w stylu Lamborghini yy, Diablo? Na to chyba wygląda. To jest Diablo, a to jakby F czterdzieści Ferrari. E, nie wiem, czy, czy, czy się nie mylę, ale tak przynajmniej na to wygląda. No a to oczywiście to jest McLaren F jeden, e, replika McLarena F jeden. <clears throat> Zobaczmy, czy może jednak coś ciekawszego byśmy kupili. No za dużo też pieniędzy nie mamy. Zobaczcie, bo został nam milion po tych y, zakupach. Wow, te mi się podobają. Ale te kupimy później. Kupmy dzisiaj mm, nowe, nowe, nowiutkie auto z tego dodatku ostatniego. I kolor F czterdzieści powinna być czerwona, nie? E, e, nie będzie czerwona. Zamawiamy e, pierwszy poziom garażu. Bardzo dobrze. Zostało nam czterysta sześć tysięcy. Bardzo mało. Ale, e, ale okej, okej. Teraz już e, będziemy czekali, aż dostaniemy ten, mm, to Ferrari F czterdzieści do naszego garażu i pojedziemy je stuningować. I tak będzie to wszystko wyglądało. Teraz jeszcze podjedźmy do biura, bo chyba do biura nas zawiezie. I dopiero z biura będziemy mogli przejść do garażu. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. A co to jest dom? Takie drzwi? Ej, to jest dom. To mi się coś pokiełbasiło, wiecie? Ja myślałem, że my jesteśmy w biurze. No to wyjeżdżamy do biura. Wy wejdź do garażu, weźmiemy jakąś bryczkę i pojedziemy do biura. Pomyliły mi się totalnie mm, miejsca. Pewnie się zapytacie, bo nie wiem, czy widzieliście wcześniej, ale miałem biuro w, w najdroższym miejscu, czyli w tym w centrum, w Maze Banku, w tej najwyższej, em, w tej najwyższej wieży, ale, ale zrezygnowałem, bo jakoś tam nie podoba mi się to, ta dzielnica. Wolałem tutaj bardziej na ubaczu, bliżej moich mieszkań, tak samo jakby było w prawdziwym życiu. Wolałbym mieć biuro bliżej. Poczekajcie, poczekajcie, teraz muszę się załapać, gdzie tu jest to biuro. To jest moje biuro. Tu jest moje biuro, dobra. Tak jak wolałbym mieć w prawdziwym życiu, czyli po prostu biuro jak najbliżej domu, mieszkania, więc tak zrobiłem też w G T A. A my tymczasem jedźmy, ile tutaj fabryka dała do naszego biura, bo niedługo już pewnie będzie do odebrania. Oj, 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 oj. Ale chrupnęło. Niedługo pewnie będzie do odebrania. Oj, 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 oj. To F czterdzieści, ta nasza F czterdzieści. Poczekajcie, aha, tu jest, dobra. Ale nie, nie, nie.
Aha, został dostarczony, widzicie pojazd. O to właśnie chodzi. O, tu chyba nasi... Um, nasi um, <laughs> współlokatorzy w budynku. O, proszę bardzo, wejdź do biura, pierwszy poziom garażu, drugi poziom garażu, warsztat samochodowy, dzwonek i dzwonek. Najpierw wejdźmy do biura i wtedy z biura przejdziemy sobie do garażu, bo nie wiem, czy widzieliście moje biuro, zapewne widzieliście, ale właśnie w tym budynku mam to biuro. Tutaj kupiłem, bo jest, sprzedałem tamto biuro w tym najwyższym budynku Maze Banku i kupiłem je tutaj, żeby mieć bliżej. Grupa litwin kropka p l, zobaczcie.
The garage looks great, boss. Almost big enough for some employee parking.
Cześć, cześć.
Oh, hi. How can I help you?
Porozmawiamy z nią. Nie, dobra, nie chcemy z nią rozmawiać. Tak wygląda nasze biuro.
Have a good day.
Przejdziemy się, bo chyba wam jeszcze nie pokazywałem. Tam nasze stanowisko, tak wygląda widok. Myślę, że całkiem niezły. O, widzicie? Tam ta najwyższa, najwyższa wieża. To jest Maze Bank w centrum i tam właśnie em, miałem wcześniej biuro, ale się przeniosłem tutaj.
No, no, I know. Let's talk.
Co tu mamy? E, aha, tutaj mamy chyba te mm, warsz-, nie warsztaty, tylko dziuple samochodowe. Ja chyba dziupli jeszcze nie posiadam. Zaraz zobaczymy. E, aby obrócić. Aha, dobra. W sumie nic nie mogłem zrobić, więc może po prostu z tej strony byśmy podeszli. Nie, tutaj też nie. Dobra, nieważne. Idziemy teraz do yy, wyjścia.
You're looking very sharp, boss.
Gdzie jest wyjście? Dobra, tu jest wyjście. <clears throat> I pierwszy poziom garażu. Idziemy na pierwszy poziom garażu, zobaczymy, jak wygląda e, pierwszy poziom. Pierwszy poziom, który składa się z trzech pięter, z tego co kojarzę. Drugi poziom też się składa z trzech pięter. Dziwnie to jest złożone, ale, ale tak to jest, że nie możemy też z jednego poziomu na drugie wyjść. Zobaczcie, to jest pierwszy poziom. Tam stoi nasza nowa furka, ale tym się zajmiemy później. To jest pierwszy poziom. Pierwsze piętro. To jest cały czas pierwszy poziom i drugie piętro. I to jest cały czas pierwszy poziom, trzecie piętro. jeden C. Zobaczcie, tak wygląda ym, tutaj ten, ten garaż. Ładny, bardzo ładny widok z garażu. Świetnie, świetnie to wygląda. E, I drugi poziom. No, zaraz wam pokażę drugi poziom, jak to wszystko wygląda. E, musimy chyba wejść tutaj.
Dostać się do menu zarządzania pojazdami. Nie, nie chcę się dostać do menu. Chcę przejechać na drugi poziom garażu, pokazać wam, jak wygląda poziom e, zbudowany z tego surowego betonu, tego najtańszego e, tworzywa. Jak to wszystko tutaj współgra ze sobą. Ja współgra bardzo ładnie, naprawdę nieźle, więc nie ma sensu wydawania tych tamtych pieniędzy na, na jakiś ładniejszy wystrój. Po co? Jak to naprawdę fajnie wygląda. Zobaczcie. I C to już tam nie będziemy wchodzić, nie będziemy zajmować wam tyle też czasu, nie chcę, żeby ten odcinek miał czterdzieści minut, dlatego a, a chcę jeszcze kilka rzeczy zrobić, czyli wracamy na pierwszy poziom garażu. No, halo. Wracamy na pierwszy poziom garażu, bierzemy naszą Ferrari F czterdzieści bielutką i nie musimy się udawać do Los Santos Customs, tylko mamy warsztat e, pod nosem. Dobra, zobaczcie, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Ach, klasyk, niesamowicie. I teraz tak, jak ruszymy... Aha, widzicie, naciśnij prawy krzyżak, aby zmodyfikować swój pojazd, czyli przy, zostaniemy przeniesieni do warsztatu.
What were you looking for?
O, fajna podłoga, podoba mi się.
What are you up?
No to jedziemy. Pancerz. Ulepszenia pancerza. Łocie kręcę. To widzicie? pięćdziesiąt tysięcy, my nie mamy pieniędzy. Um, hamulce. No dobra, ale rajdowo trzeba go mm, wyposażyć. Więc hamulce rajdowe na pewno.
Whatever you technology and budget.
Zderzaki. Zobaczmy, czy jakiś zderzak mu robimy. Lekki fabryczny przedni zderzak. Klasyczny. Wyścigowy, karbonowy, wyścigowy przedni zderzak G T, karbonowy przedni zderzak G T. Powiem wam tak, takich samochodów, <coughs> przepraszam, takich samochodów nie można przerabiać aż tak za bardzo. Trzeba to robić wszystko ze smakiem, bo to aż boli, jak widzimy F czterdzieści jakoś tam wiejski tuning, więc zróbmy sobie ten zderzak. E, czy tylko możemy z tyłu, z przodu zderzak zmienić? Chyba tak. Silnik, ulepszenia silnika. Oczywiście najlepsze ulepszenie za trzydzieści trzy tysiące bierzemy.
This is the kind of engine I'd like to work on.
Blok silnika, blok w kolorze podstawowym, blok w kolorze dodatkowym. E, wiecie co? Czerwony. Ja bym zrobił czerwony i pewnie będziemy mogli później wybrać blok w jakim kolorze, więc świetnie.
Don't she look pretty?
Wydech. Wydech fabryczny. Wydech z karbonowymi końcówkami, z chromowanym, z tytanowymi końcówkami i szeroki wydech. Zdecydowanie uważam, że karbonowe końcówki mogą być, ale nic więcej. Maska fabryczna, maska z pasem, e, maska wentylowana. O, to takie bardzo po Ferrariemu. <laughs> On miał chyba taki wlocik powietrza nawet w jakichś innych modelach, z tego co kojarzę. Nie no, trzech nie miał. Maska G T, więc możemy sobie wziąć maskę wentylowaną za pięć tysięcy dolków. Klaksony.
Nie no, klaksonów nie będziemy zmieniali. Światła, światła fabryczne, ksenonowe. Nie no, ksenony do F czterdzieści to aż, aż nie pasują. E, no okej, nadajnik i pełne pokrycie jest ustawione. Mm, oczywiście, że to może być na bia-, białej, ta biała tablica.
Bodywork to match the driver.
Lakierowanie, kolor podstawowy. E, wow. Nie no, nie, nie, nie. Po to wzięliśmy biały, żeby ten samochód został biały. Dlatego, a zobaczmy tylko czerwony, jeżeli jest ta ferrarowa czerwień. Ferrarowa. E, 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 e. O, tu już bliżej zbliżamy się do czerwonego. Nie, to na pewno nie jest kolor Ferrari. No, to jest kolor Ferrari. Wiecie co, to może jednak jak Ferrari,
Think long and hard.
to może niech będzie czerwone, co? Dobra, bierzemy. Będzie czerwone Ferrari.
It's almost a
Ok, kolor dodatkowy. No i teraz. Oczywiście klasyczny e, czerwony, czerwony. O, proszę bardzo, turyńska czerwień.
You've got it.
Absolutnie silnik musi być w kolorze czerwonym. Kolor wykończenia w środku to nie ma znaczenia, może być, nawet chyba nie było jasnego, zawsze był ciemny, więc zostawmy ciemny. Emblemat ekipy? Nie, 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 nie. Pasy przeciwsłoneczne, oj nie, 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 to <laughs> absolutnie. Progi, progi w kolorze dodatkowym, karbonowe progi. Nie, zostawmy standardowe. I teraz mm, spoilery.
Life is hard when you can have anything.
Mm, ten nie, ten też nie, ten już jest e, zbyt przesadzony. Myślę, że e, ten oryginalny naprawdę fajnie wygląda. I zostawimy sobie dokładnie ten oryginalny. Skrzynia biegów, oczywiście najlepsza. Turbo, oczywiście bierzemy. Koła, rodzaj kół.
That should help you on the
No i teraz sportowe, felgi fabryczne. O, te fajnie wyglądają, ale zobaczmy dalej. Te do Ferrari mi jakoś tak nie bardzo. No dalej, dalej, dalej jakieś... Ee... Te pierwsze były całkiem spoko, ale dobra, zróbmy jeszcze ee, tuner.
No rush at all.
Jakie tutaj będą w tunerze? Nie. Nic tu ciekawego nie ma. Jeszcze tak, S U V na pewno nie sportowe widzieliśmy. Lowrider luksusowe, może coś z luksusowych. Coś tu fajnego będzie? Te niezłe były. No te też są w sumie niezłe. Ale myślę, że najlepiej wyglądały pierwsze sportowe za pięć tysięcy pięćset trzydzieści bierzemy. Em, to kolor kół. Czy zmieniamy kolor?
Czarne może? Dobra, dajemy czarne. Yy, projekty opon, opony niestandardowe. Nie, opony sobie zostawimy standardowe. Kuloodporne opony weźmiemy pewnie.
Those things are almost indestructible.
Dym nie, dym sobie podarujemy. No lecimy dalej. Szyby lekko przydymione. Nic szału, nic więcej nie, tutaj nie będziemy robić. I tak to chyba wygląda. Tak, tak no to wygląda właśnie efekt końcowy. Także wyjdź do poziomu, opuść pojazd, wyjedź na zewnątrz. Wyjeżdżamy na zewnątrz. Zobaczcie. Pięknie wygląda, naprawdę pięknie wygląda ten, ta F czterdzieści. Okej, to jest Grotti, coś tam, coś tam, ale ja będę mówił, że to jest F czterdzieści, bo to jest F czterdzieści i zostanie F czterdzieści i była robiona na pewno na e, wzór Ferrari F czterdzieści. Zobaczcie. Ach, pięknie wygląda. Wow, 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 wow. Ach, niesamowicie. I bardzo dobrze się prowadzi, bardzo dobrze się prowadzi. To może na sam koniec proponuję, słuchajcie, zrobić szybki wyścig. Szybka akcja. Eee, wyścig, tylko ja bym chciał wyścig, ser, nie serię wyścigów kaskaderskich, tylko chciałbym po prostu wyścig kaskaderski jakiś. Eee, dobra. Lista akcji. Szybka, dobra. Eee, p, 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 p. Wyścig. Samotnie. Na pewno. Zobaczymy, czy doda nas do normalnego wyścigu, czy może do kaskaderskiego. Em, mam nadzieję, że do kaskaderskiego, albo do normalnego, ale żebyśmy mogli użyć naszego, naszej Ferrarki. Zaraz się przekonamy. O, kaskaderski przez kanion. Bardzo dobrze. Jakby się nam udało do niego dołączyć, to będę bardzo rad. Wiem, rad to taki pierwiastek. Ale dobra. Mamy... E, co tutaj jest za wyścig? Standardowy, dwa okrążenia, super samochody, niestandardowe pojazdy włączone. Czyli można się ścigać swoimi pojazdami, czyli na wygraną szansy nie mam. To już wiemy, bo nie mam super samochodu zrobionego na maksa, a to muszę zrobić, więc może po prostu w następnym odcinku e, samotnie na, mm, stuningujemy super samochód na maksa, żebyśmy w takich wyścigach mieli jakiekolwiek możliwości dogonienia tych najszybszych. Em, no ale miejmy nadzieję, że chociaż jakieś fajne miejsce uda się zająć. Jest sporo y, zawodników z mniejszą rangą od mojej, więc nie będą może mieli najlepszych y, modyfikacji samochodów od-, odblokowanych. Co to jest? To jest niestandardowy Zentorno R E siedem B Proto. Ja tylko chyba R E siedem B wie-, wezmę, wiecie?
Może być srebro, strój granatowy, to już nieważne jaki strój. Oczywiście standardowo dajemy na siebie tysiąc dolków. Nie wiem dlaczego zawsze tak daję. Wiecie. Wiara w siebie, nie? <clears throat> Dobra, zaraz zaczynamy. trzy sekundy i jedziemy. Na sam koniec odcinka. Mam nadzieję, że przyniosę, nie przyniosę wstydu, że zasługuję na tą F czterdzieści, którą przed chwilą kupiliśmy. No widzicie, ludzie mają swoje pojazdy poprzerabiane, tam jakiś Zentorno mocno przerobione, czarno-czerwone jest. I jazda. Wow, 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 tu już latają, tu już latają koledzy. Och, to ciekawie tu będzie. Uff, dziesiąte miejsce. Wow. Jedenaste. O, dobrze, dobrze. O kurde, nie! Nie wiedziałem, w którą stronę mam uciekać. Masakra. I zostaliśmy na jedenastej pozycji. Teraz musimy gonić. Musimy gonić. Oh fuck. Dzięki. No to teraz musimy jeszcze bardziej gonić. Jazda. Jesteśmy na piętnastej pozycji. Fatalnie, fatalnie zaczęliśmy. Ja muszę zająć, powiedzmy, daj, weźmy sobie cel minimalnie, minimalnie ósme miejsce, bo jak będzie poniżej ósmego, to, to jest niedobrze, niedobrze. To można powiedzieć, że ta F czterdzieści e, muszę oddać do salonu, bo, bo tacy kierowcy na F czterdzieści raczej nie zasługują. Dobrze, pięknie, udało nam się. No ty gamoniu, ty gamoniu. No nie, no co za mongol. To już w ogóle teraz dogonić kogoś. Masakra będzie. O, dobra, walnij w ścianę, walnij w ścianę. Walnij w ścianę, kurde. O. Oj, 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 czy nie za mocno, czy nie za mocno? Nie, nie za mocno, dobrze. Haha. Wow! Cieszyłem się, że wypadł, prawie ja wypadłem, słuchajcie. Ło kurczaki. Było grubo. Ale dobra, jedziemy, <laughs> jeszcze jedziemy.
I widzimy tutaj miejsca przed nami. jedenaste, czyli dziesiąte, dziewiąte miejsce mamy na wyciągnięcie ręki. Czy jest do zrobienia? Nie bądźmy przerażeni jeszcze. Wow. Aha, pierwsze okrążenie już się kończy, słuchajcie. Pierwsze okrążenie się kończy, więc no, na tym okrążeniu musimy nadrobić. O nie, no nie, no proszę. Tak jeżdżąc, to ja tu nic, nic nie ugram. No ty, ty, no i po co to zrobiłeś, kurde, Mongole, no? No i po co? Mogłeś przejechać bez żadnych problemów, to nie, musiałeś we mnie walnąć, nie? No, inteligentnie, inteligentnie. Ale cóż. Wow! No, gdzie jedziesz? Tu jedziesz? Dziękuję bardzo, ja też tu jadę. Haha. Spadłeś? Spadłeś, dziękuję. Lecimy. Teraz uwaga, tu może być niebezpiecznie, ale udało się. Dobrze, na razie dziesiąte miejsce. Ktoś popełnia samobójstwo. O, ktoś słaby psychicznie, na pewno. Jest dobrze, jest dobrze, jest ósma pozycja, tak jak mówiliśmy. Jaki sobie cel założyłem, to na razie jest, na razie się udaje, ale zobaczymy, czy dociągniemy ten cel do końca. Opa! Ciśniemy dalej. Wow, tu trzeba ostrożnie, żeby się nie wpakować w tą e, różową przegrodę. Różową, sorry, wiecie, no, mam problem z kolorami, pomarańczowa ona chyba była. Jest ok, siódma pozycja, ktoś tutaj niedawno wyleciał. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jak tam? A i z tyłu jedzie tutaj jakiś przeciwnik w czerwonej furce. Teraz musimy tutaj nie popełnić, nie możemy tutaj popełnić błędu. Ktoś kończy, ktoś kończy na drugim miejscu. Kończą trzecie, czwarte. O, czyli tylko mamy szansę na siódme miejsce, ale jazda, jazda, może nam się uda. Uda nam się? Uda nam się dojechać na tym siódmym miejscu? Udało się dojechać na siódmym miejscu. Huh, honor uratowany. F czterdzieści zostaje w garażu. Także dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, będę wdzięczny, będę nagrywał jeszcze więcej takich zakupowych, em, testowych em, odcinków. Trzymajcie się, hej!